Jakie są właśnie takie najbardziej e, pojawiające się punkty zapalne w tym perfekcyjnym macierzyństwie? O czym często dziewczyny do ciebie piszą i czego ty sama doświadczyłaś?
Jest takich kilka tematów, które, z których niestety matki robią sobie trochę religię niepotrzebnie zupełnie i też obwiniając się później o to. Właśnie to kwestia karmienia czy nie karmienia piersią. To jest pierwszy taki temat, z którym się zderzają wszystkie matki.
Mhm.
Ja na przykład miałam tak, że ja sobie pomyślałam na samym początku jeszcze, jak byłam w ciąży z pierwszym synem, chciałam być taka wyemancypowana i taka wyzwolona. Będę karmić, to będę, nie będę, to nie będę, nikt mi tutaj nic nie będzie narzucać. I oczywiście siadło mi na łeb, jak <laughs> przyszły te hormony, że ja muszę karmić, po prostu choćby nie wiadomo co. Ja, a ja miałam cesarkę pierwszą, drugie dziecko urodziłam naturalnie, ale pierwsze, o, to jest kolejny temat, którym się zarzucają, cesarka.
Mhm. Cesarka?
Twoje dziecko nie, się nie urodziło, tylko się wydobyło. I nie powinnaś, nie wiem czy wiesz, obchodzić urodzin, tylko wydobyciny dziecka.
Ojej.
Tak, tak, tutaj też dokonuje się pewnej segregacji matek na te lepsze i gorsze.
Naprawdę?
Wiem, straszne. Właśnie o to chodzi, żeby łapać do takich rzeczy zdrowy dystans. Ale właśnie, pierwszy syn był z cesarki, znaczy urodzony poprzez cesarskie cięcie. No i oczywiście nie miałam tego pokarmu na początku i tak jak sobie y, ustaliłam sama w głowie, nie, nie, nie uda się, to się nie uda, nie będę się w ogóle tym, tym gdzieś tam obarczać, bez przesady. No, siadło mi, te hormony siadły mi na głowę i stwierdziłam, że muszę, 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 muszę. I historia była taka, że podłączy... Pierwszego dnia nie miałam, no bo po cesarce ciężko, żeby ten pokarm pojawił się od razu.
Tak. Jeszcze ciało się nie zorientowało.
Zamiast dać sobie trochę czasu, żeby ten pokarm się pojawił, to ja się podłączyłam na siedem godzin do laktatora. Jaki e, sygnał dostał mój organizm? Urodziły się siedmioraczki, produkuj dużo mleka. Obudziłam się rano. Moje piersi wyglądały bardzo niezdrowo. Były fioletowe i to wyglądało, jakbyś wzięła taki woreczek, taką poszewkę i zaszyła w nich dużo nierównych klocków takich po prostu. Wyglądały strasznie.
Ojej, to musiało boleć.
Tak, i zrobiłam, pamiętam, zdjęcie, wysłałam mojemu mężowi, mówię, zobacz, odwiedził mnie w nocy lekarz medycyny estetycznej, mój mąż, a mój mąż napisał, musiał być pod wpływem alkoholu.
<laughs>
<laughs> To wyglądało naprawdę bardzo źle.
Ojejku.
E, natomiast, no i też, no i co, do tego baby bluesa, do tych łez dołączyły łzy bólu, bo to bolało strasznie. Zamiast dać sobie czas i jakby na wyprodukowanie, żeby ten organizm sam zaskoczył, żeby jakby sam zrozumiał, że to dziecko jest na świecie.
Mhm.
Więc tak, karmienie piersią, e, kwestia właśnie tego, jak dziecko jest urodzone. Czy jest urodzone e, naturalnie, czy nie.
Mhm.
O, jakiś czas temu dowiedziałam się, że są też nurty wielopielo, czyli to są matki, które używają pieluch wielorazowych.
Co to jest? Okej.
Tak, są w dzisiejszych czasach, kiedy mamy tak ogromną wygodę w postaci pieluch jednorazowych, które, umówmy się, ja pamiętam, ja miałam brata, brata osiem lat młodszego.
Mhm.
Ja pamiętam tą tetrę wiszącą wszędzie, suszącą się i franie, która po prostu moja mama maglowała i ten taki zapach tych płatków mydlanych, którym się, których się prało.
Straszne. Tak.
To, że możemy dzisiaj założyć dziecku jednorazową pieluchę, za chwilę ją wyrzucić i mieć to z głowy, jest nurt wielopielo. E, oczywiście to są jak zwykle przystało na takie kobiety, one próbują zawładnąć całym światem. One nie dają ci pola wyboru.
Mhm.
Te, które używają jednorazowych, mówią, używam jednorazowych, jeżeli używasz wielorazowych, to jest super, ale w drugą stronę to już tak nie działa.
Jest okej. Mhm.
Te, które używają wielorazowych, próbują cię przekonać z powrotem na tą jedyną słuszną drogę, że to jest zero waste i tak dalej, i tak dalej.
To jest ratowanie świata.
Tak, tylko że ja ostatnio trafiłam na taką grupę właśnie, wielopielo, i tam była taka e, dyskusja takiej brązowej plamy na pieluszce. <laughs> Dziewczyny, wyprałam już w tym, w tym i w tym, nie schodzi, co zrobić? I pomyślałam, ile ona prań zrobiła, ile ona już wody zmarnowała na wypranie tej...
Jak bardzo jest to ekologiczne.
Dokładnie, czy to na pewno jest...
Zamiast wziąć i wyrzucić, prawda?
Dokładnie, czy to jest ekologiczne, więc e, obarcz-, obarczają się tym, czy są wielo, czy nie, czy nie. Szczepienia, to jest kolejny temat, który bardzo polaryzuje matki, e, szczególnie w naszym kraju, bo ja się też bardzo interesuję tym tematem, natomiast rzeczywiście w Polsce ta dezinformacja, czy też wprowadzanie w błąd powoduje, że bardzo wiele mam boi się szczepić.
Mhm.
No jest ta polaryzacja, tak, że a ty szczepisz, a ty nie szczepisz i to są takie kobiety, które skaczą sobie do gardeł, naprawdę to jest straszne, przerażające.
Mhm.
No ja staram się gdzieś tam edukować w tej kwestii, e, oczywiście zawsze polegam tylko i wyłącznie na głosach lekarzy.
Mhm.
Radź się tych, którzy sobie dobrze radzą, tak? Nie znam lekarza, który by własnych dzieci nie szczepił, chociażby to. I to jest dla mnie taki argument, który w moim przypadku działa. Natomiast rozumiem też lęk mam, które nie mają dostępu do tej wiedzy, gdzieś tam zasłyszą jakąś historię o nopach i tak dalej i boją się po prostu.
Mhm.
I tych tematów jest naprawdę bardzo dużo i no, potrafią się, te mamy potrafią się przyczepić do tego, że korzysta się z kojca na przykład, tak? To są takie tematy, tylko widzisz, każdy, im bardziej absurdalny temat, do którego przyczepia się inna kobieta, czy też obwinia się in, inna kobieta, tym bardziej pokazuje, jak bardzo to wynika z tego poczucia wina, że my ciągle nie jesteśmy we własnych głowach idealne, bo dla tych dzieci jesteśmy idealne. Te dzieci tak naprawdę nie mają e, wzorca metra w głowie, wzorca mamy idealnej. One mają tą jedną mamę, która je, je kocha, która się nimi opiekuje, która je karmi, która je przewija. I dla tych dzieci, oczywiście nie mówię to o skrajnych przypadkach gdzieś przemocy, ale to jakby nie, nie, nie poruszajmy tego tematu, no bo to jest oddzielna dyskusja na kilka godzin.
Mhm. Jasne.
Natomiast jeżeli mówimy tu o mamie, która po prostu jest niedospana, czasami się po prostu nie chce, nie wiem, da dziecku słoiczek, bo nie chce jej się gotować, albo nie wiem, właśnie ubierze tą jednorazową pieluchę, chociaż chciałaby prać wielorazowe, to przecież nic się... Ja się zawsze, jak mi taka czytelniczka pisze, że ona się czuje winna, bo coś tam, to ją pytam, a bardzo często jest tak, twoi synowie są już odpieluchowani, no ja ciągle nie.
Mhm.
Ja mówię, słuchaj, nie znam osiemnastolatka, który chodziłby w pieluszce, to przyjdzie.
Ja zawsze to samo mówiłam a propos smoczka, że nie znam żadnej osiemnastoletniej dziewczyny, która by cały czas spała ze smoczkiem albo spała z rodzicami w jednym łóżku.
Tak, dokładnie. Do... Dokładnie. Ja na przykład już teraz zaczyna mi brakować tego. Był taki moment, jak się Zygmunt urodził, że spaliśmy wszyscy we czwórkę w jednym łóżku.
Mhm.
Na szczęście mam duże łóżko sypialniane.
Natomiast trochę byłam umęczona, gdzieś tam wbite stópki w żebra, a teraz tęsknię, bo teraz już nie przychodzą, pomimo tego, że jeden ma cztery lata, mógłby jeszcze przychodzić.
A teraz tęsknisz.
Czasami mu się zdarza nad ranem, ale bardzo rzadko.
Mhm.
I trochę za tym tęsknię. I kiedyś mój szef właśnie powiedział, że słuchaj, śpi ile, ile wlezie z całą rodziną, bo zatęsknisz za tym. I właśnie to jest to, że bardzo często do mnie piszą czytelniczki, słuchaj, bo jestem złą matką, bo właśnie smoczek, bo butelka, bo jeszcze w pieluszce. Mówię, słuchaj, spokojnie. Fizjologicznie u chłopców to nawet do piątego roku życia e, pieluszka może być potrzebna i to jest absolutnie normalne.
Mhm.
Daj sobie czas, ciesz się tym czasem, który masz teraz, bo te dzieci tak szybko rosną, że ty sobie, zresztą sama wiesz, że zatęsknisz w pewnym momencie za tym czasem.
No tak.
I zamiast cieszyć się z tego, że to dziecko guga, nie wiem, mówi pierwsze słowa, to ty się martwisz, czy ono jeszcze powinno ten smoczek e, ciumkać, czy już nie.
A co ty? Ja bym się martwiła, dlaczego nie recytuję pana Tadeusza.
Prawda?
Ale Marta, bo mówisz o niesamowitej polaryzacji, która ma miejsce w, głównie tak naprawdę w internecie, ale domyślam się, że pewnie między dziewczynami, jak się spotykają, te same tematy poruszają i pewnie czują się tak samo zagubione.
Mhm.
To jak sobie z tym wszystkim poradzić? Jak, jak odpuścić? Jak, jak zostać zdrową mentalnie mamą? <laughs>
Wiesz co, ym, wydaje mi się, że to jest kwestia odcięcia się od źródeł toksycznych.
Mhm.
Y, ja młodym mamom zawsze, które się pojawiają w moim bliskim otoczeniu, polecam odcięcie się na początku od internetu, bo naprawdę można zwariować. Y, ja wiem, że jest mnóstwo mądrych publikacji, jest bardzo dużo przydatnych publikacji, ale w dzisiejszych czasach lepiej zadzwonić do dobrej koleżanki i zapytać, słuchaj, jak ty robiłaś z tym i z tym, a jak to było z tym pierwszą kąpielą, albo zapytać położnej, niż dać się ponieść tym wszystkim dyskusjom w internecie.
Mhm. Mhm.
Naprawdę e, poziom w tym momencie tego, tej, tego, tej potrzeby mm, mm, takiego wywyższania się, e, żeby tylko przez chwilę poczuć się lepiej, jest tak ogromny, że działa destrukcyjnie na te młode mamy.